Wrzesień i październik to miesiące, kiedy podróże nabierają wyjątkowego smaku. Słońce wciąż przyjemnie grzeje, atrakcje nie są już oblężone przez tłumy, a ceny hoteli i wycieczek spadają. To idealny czas dla tych, którzy cenią komfort zwiedzania, spokojną atmosferę i autentyczne doświadczenia. Gdzie warto pojechać, co zwiedzić i na co zwrócić uwagę, planując jesienny urlop? Sprawdź nasze inspiracje i praktyczne rady. Grecja. Jesienią Grecja zachwyca spokojem, pięknem krajobrazów i łagodnym klimatem. Wyspy Kreta, Rodos, Kos, Korfu oraz Ateny są wciąż ciepłe. Temperatury często przekraczają dwadzieścia pięć stopni Celsjusza, a zabytki, górskie wioski czy starożytne ruiny można odkrywać bez tłoku i w pełnym komforcie. Włochy. Południowe Włochy, Sycylia, Sardynia czy Apulia to miejsca, gdzie lato trwa długo. Wrzesień i październik to czas winobrania, festiwali, spokojnych uliczek i zwiedzania historycznych miast takich jak Palermo, Neapol, Matera czy Bari. Idealne na city break, road trip i kulinarną przygodę. Hiszpania, Andaluzja, Majorka, Costa Brava czy Wyspy Kanaryjskie to regiony, gdzie słońce świeci nawet do listopada. Zwiedzanie Alhambry w Granadzie, Sewilli, spacer po palmowych alejkach Malagi czy relaks na Kanarach to jesienne hity dla spragnionych przygód. Turcja. Stambuł, Wybrzeże Egejskie, Bodrum, Izmir oraz Riviera Turecka, Antalya, Side, Alanya we wrześniu i październiku oferują przyjemne temperatury i ciepłe morze. Bez tłumów można zwiedzać Kapadocję, ruiny Efezu czy odpoczywać na wybrzeżu. Portugalia. Lizbona, Algarve, Porto. Tu jesień to czas na spokojne spacery, degustację Porto i podziwianie kolorów miasta. Algarve kusi pięknymi plażami, klifami i łagodnym klimatem aż do listopada. Chorwacja. Dubrownik, Split, Hvar, Korczula. Wrzesień i październik to mniej turystów i cieplejsze morze niż w czerwcu. Warto zwiedzić Park Narodowy Plitwickie Jeziora czy wybrać się na rejs po wyspach. Lista atrakcji, które warto zobaczyć poza sezonem. W Grecji Pałac w Knossos na Krecie, Meteory, Akropol w Atenach, kolorowe wioski na Santorini, Park archeologiczny Lindos na Rodos. We Włoszech Dolina Świątyń na Sycylii, Matera, Pompeje, Amalfi, barokowe Lecce. W Hiszpanii Alhambra, Cordoba, Winnice La Rioja, Plaza de España w Sewilli, wulkan Teide na Teneryfie. W Turcji Pamukkale, Kapadocja z lotem balonem, starożytny Efes, Bosfor i bazary Stambułu. W Portugalii Sintra, Praia da Marinha, Porto Ribeira, Cabo da Roca. W Chorwacji Stare Miasto w Dubrowniku, Park Krka, miasteczka Hvaru i Korczuli. Na co uważać, planując jesienne zwiedzanie? Godziny otwarcia. Wiele atrakcji od października działa krócej. Muzea i restauracje w mniejszych miejscowościach mogą mieć ograniczone godziny. Mniej animacji w hotelach. W kurortach resortowych po sezonie program animacyjny i rozrywki są skromniejsze. Nie wszystkie bary czy baseny muszą być otwarte.
Transport publiczny. Autobusy i promy mogą kursować rzadziej, zwłaszcza na wyspach, dlatego zawsze warto sprawdzać rozkłady. Pogoda, choć wciąż ciepło, warto zabrać bluzę na wieczór, parasolkę i lekką kurtkę, ponieważ pogoda bywa zmienna. Lokalne wydarzenia, wrzesień i październik to czas winobrania, festiwali i lokalnych świąt. Warto sprawdzić kalendarz wydarzeń, bo można trafić na coś wyjątkowego. Praktyczna checklista. Jak przygotować się na jesienne zwiedzanie. Ubiór warstwowy, koszulki, bluza, kurtka, wygodne buty. Powerbank i aparat. Mapa offline lub aplikacja G P S. Mały parasol lub przeciwdeszczowa peleryna. Zapasowa karta płatnicza i gotówka. Ubezpieczenie turystyczne? Sprawdzone restauracje i wcześniejsze rezerwacje. Jesień to czas dla prawdziwych podróżników. Spokojniejsze zwiedzanie, piękne krajobrazy, autentyczna kuchnia i niższe ceny. Wrzesień i październik to Twoja szansa na odkrycie Grecji, Włoch, Hiszpanii, Turcji, Portugalii i Chorwacji bez tłumów i po swojemu. Zaplanuj podróż marzeń i przekonaj się, że jesień ma równie dużo do zaoferowania, co lato. Posłuchaj także pozostałych odcinków podcastu Mixtravel. Znajdziesz tam inspiracje podróżnicze, praktyczne wskazówki i historie z naszych wyjazdów. Odkryj świat razem z nami.